Hej, hej. Godzina siedemnasta. A, wyskoczę sobie do lasu. Zobaczyć, czy są grzyby. No i co? Spójrzcie, co znalazłem. Jaki piękny król grzybów. Podejmiemy go. Ale oczywiście, kto pamięta, po co grzybiarzom czapki? Królu grzybów, uchylam ci kapelusza. Jesteś królem, borowikiem szlachetnym, dlatego należy ci się szacunek. I dzięki temu inne grzyby będą chciały zobaczyć, kto to chodzi po lesie, co za kulturalny grzybiarz, który się kłania prawdziwkowi. No, ja się biorę teraz za niego, o, tego tam. I zobaczymy, czy jakieś inne jeszcze wyjdą i się pokażą. No, schowałeś się, ale... Ładna grzybnia. O, jaki ładny korzeń. Gdzieś go wygięło. Wow, największy w tym sezonie. Troszkę go wygięło. Twardy. To jest twardziel. Ale cudownie pachnie. Rewelacja. Tak właśnie czuć lasem. Ech, do koszyczka. Jakieś takie małe już są. Ty byłeś największy, dlatego tobie się ukłoniłem. I teraz się rozglądam z tej pozycji kucznej, czy ktoś mi jeszcze tutaj chce uchylić kapelusza. Tam coś stoi. Jesteś mój. Mówiłem, działa. Mój sposób działa. Działa, działa. Działa, działa. Chodź tu piękności. Podejmuję jednego. Tam się drugi uśmiecha. Chodź do gałgana. Do gałgana będziesz miał ciepło. Cieplutko. Zostaniesz ususzony i na Wigilię będziesz. Am, am. Nawet i jakiś podgrzybek się trafił. No. Albo jakiś maślak. Nie, podgrzybek. Do koszyczka tam dobrać. A ja szukam węży dalej. Czemu tak samotnie tu stoisz? Chodź. No. Wartało się ukłonić. Hehe. Wiecie co? Zaczyna się już robić późno. Po czym wnioskuję? Bo nie ma ludzi. Naprawdę teraz słuchać las. Nie jakieś nawoływania mirków i dziśków, tylko słuchać las. Ćwierkanie ptaków, brzęczenie much. Gdzieś w oddali słyszałem żurawia. Ale najlepsze jest to, Że schylając się po jednego, pojawia się kolejny i tam jest ich tatin, a ta maminka. Zaraz wszystkie podejmiemy. Ach. Synuś grzybuś do koszyczka. Córuś grzybuś do koszyczka. Tatinek grzybinek, schowałeś się. O, jaką masz grubą nogę. To jest prawdziwy ojciec grzybów. O, jakiś ty twardy. No nie mogę go podjąć. Ale się trzyma. Piękny tatinek grzybinek. Do koszyka. No tak jest, sięgam po jednego, wychodzą kolejne. A tu się schowała maminka grzybinka. Chodź do rodziny. O, ślimak B. Ślimak, zostaw maminkę. Ty idziesz ze mną. I rodzinka w koszyczku. A. Jak to niedużo trzeba do szczęścia. Spacer po lesie. I koszyczek grzybków. Co to za taki dziwny grzybek? Takiego pierwszy raz widzę. Jak, takie jak, jak wosk. Fajny. Zaraz tu gdzieś wyskoczy nazwa. Poszukamy. Nie ruszamy, bo może jest pod ochroną. Nawet jak nie, to niech sobie rośnie. Taki dziwny po prostu. O, jaki tu piękny okaz. Ładny, żółciutki. To chyba płomienica. Chociaż nie znam się. Ale robi wrażenie. Super. Uuu, ciemno w lesie. Godzina po osiemnastej. No, las zaczyna już ożywać, żyć swoim życiem. Ja mu nie będę przeszkadzał. Wracam już do domu. Godzinny spacer zaliczony. Dotleniłem się. Głowa odpoczęła. Koszyk grzybów uzbierałem. A was wszystkich zostawiam teraz z fotami grzybków, jakie udało mi się nazbierać. Hej, hej, pozdrawiam was wszystkich z lasu, z lasu. Wszyscy lubią chodzić do lasu, nawet gałgan. Hej, hej, pozdrawiam was wszystkich.